Druga Księga Mojżeszowa, rozdział 5. Potem Mojżesz i Aaron przyszli do Faraona i rzekli: tak mówi Pan, Bóg Izraela, wypuść mój lud, aby obchodzili święto ku mojej czci na pustyni. A Faraon rzekł: któż to jest Pan, by miał słuchać głosu Jego i wypuścić Izraela? Pana nie znam, a Izraela nie wypuszczę. Odpowiedzieli: Bóg Hebrajczyków objawił się nam. Chcemy odbyć trzydniową wędrówkę na pustynię i złożyć ofiarę Panu, Bogu naszemu, by nas nie dotknął zarazą lub mieczem. A król egipski rzekł do nich: dlaczego to, Mojżeszu i Aaronie, chcecie oderwać lud od jego pracy? Idźcie do waszych robót pańszczyźnianych. I rzekł jeszcze Faraon: oto teraz, gdy są liczniejsi niż ludność kraju, wy chcecie, żeby świętowali zamiast pracować? Tego samego dnia Faraon rozkazał naganiaczom i nadzorcom, mówiąc: nie dawajcie odtąd ludowi słomy do wyrabiania cegieł, tak jak poprzednio. Niech sami idą i zbierają sobie słomę. Wyznaczcie im też tę samą ilość cegieł, jaką dotychczas wyrabiali, nic z niej nie ujmując, bo są opieszali i dlatego wołają: chodźmy i złóżmy ofiarę Bogu naszemu. Niech praca tych ludzi będzie cięższa i niech nią będą zajęci, a nie będą się zajmowali bredniami. Naganiacze ludu, jego nadzorcy wyszli więc i rzekli do ludu, mówiąc: tak mówi Faraon, nie dam wam słomy. Sami idźcie, zbierajcie sobie słomę, gdzie znajdziecie, bo z pracy waszej niczego się nie ujmie. I rozszedł się lud po całej ziemi egipskiej, by zbierać ściernie zamiast słomy. Naganiacze zaś przynaglali, mówiąc: musicie wykonać codzienną waszą pracę, jak wtedy, gdy jeszcze była słoma. I bito nadzorców izraelskich, których ustanowili nad nimi nadzorcy Faraona, mówiąc: dlaczego nie wykonaliście ani wczoraj, ani dzisiaj cegieł w pełnej ustalonej jak poprzednio ilości? I przyszli nadzorcy izraelscy do Faraona i biadali, mówiąc: dlaczego tak postępujesz ze sługami swoimi? Nie daje się już słomy sługom twoim, a mówi się nam: róbcie cegły. Ponadto słudzy twoi są bici, wina to ludu twojego. A on odpowiedział: leniwi jesteście, leniwi i dlatego mówicie: pójdziemy i złożymy ofiarę Panu. Teraz więc idźcie, ale do pracy. Słomy wam nie dadzą, a jednak musicie oddać wyznaczoną ilość cegieł.
I widzieli nadzorcy izraelscy, że jest z nimi źle, ponieważ im powiedziano: nie ujmie się nic codziennej ilości cegieł. Gdy wychodzili od faraona i natknęli się na Mojżesza i Arona, którzy stali, oczekując ich, rzekli do nich: Niech wejrzy Pan na was i osądzi, żeście nas tak zohydzili u faraona i jego sług, włożyliście do ręki ich miecz, aby nas zabili. Wtedy Mojżesz zwrócił się ponownie do Pana, mówiąc: Panie, dlaczego wyrządziłeś zło temu ludowi? Dlaczego mnie tu posłałeś? Wszak od tej chwili, gdy poszedłem do faraona, aby mówić w imieniu Twoim, gorzej postępuję z tym ludem. Ty zaś nie wyratowałeś ludu swego.